Nie ma mowy, żebym wracał. To okropny babsztyl.
Już 14 lutego na deskach dużej sceny teatru imienia Cypriana Kamila Norwida premiera sztuki Miłość i polityka w reżyserii Pawła Paszty. Świat przedstawiony we francuskiej komedii to duże pieniądze, wpływowi ludzie i wielkie tajemnice. To także gotowy pomysł na walentynki.
Niech pan się do mnie nie zbliża! Niech pan mnie nie dotyka! Rozpustnik! Lubieżna żmija!
Będą mogli Państwo po prostu spędzić bardzo miło czas. Myślę, że się uśmiechnąć, polubić te postaci i jakby to może być cudowny początek fantastycznej randki, akurat w walentynki.
Komedia przenosi widza do miejsca, gdzie miłość, pieniądze oraz władza stanowią stawkę w nieustannej walce. Nie brakuje więc dynamicznej fabuły pełnej zaskakujących zwrotów akcji oraz dobrego humoru.
Spektakl jest dobry na walentynki, bo opowiada o miłości. Jest dobry też na każdy dzień, dlatego że jest śmieszny, można się przy nim rozerwać, czyli jest w jakiś sposób rozrywkowy, ale nie tylko. Uważam, że jest to kultura, którą można by nazwać kulturą wysoką, to znaczy jest to teatr w najbardziej teatralnym wydaniu.
Jeżeli Państwo macie ochotę się dobrze bawić, chcecie zobaczyć coś ciekawego na deskach naszego teatru Norwida, to zapraszamy bardzo, bardzo serdecznie. Przyjdźcie, popatrzcie, uśmiechnijcie się, wyjdźcie rozradowani z teatru i polećcie nas innym znajomym.
Miłość i polityka, premiera już 14 lutego na dużej scenie teatru imienia Cypriana Kamila Norwida. Zapraszamy, nie tylko zakochanych.